Ja! Cześć, z tej strony Zosia i dzisiaj dosyć taki nietypowy film. O czym film? O książkach, o koniach. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ten film ma być o książkach z końmi. A dlatego, że po pierwsze, no jednak książki się bardzo przydają jeźdźcom, jednak może mogą się o wiele więcej nauczyć niż na przykład zjazd. Ja Wam pokażę na moim kanale dwie książki, które mogą Wam się przydać. One są dla początkowych jeźdźców oraz dla takich nawet już zawa- zaawansowanych. Jednak ta pierwsza, którą Wam pokażę, jest taka dla początkujących, a później ta druga to jest z maściami koni oraz z różnymi innymi rzeczami, których naprawdę jeszcze nie przeczytałam. Bo miałam wiele lektur oraz wiele innych spraw i niestety nie miałam czasu na to, ale kiedyś na pewno przeczytam. Jest tam naprawdę multum rzeczy dla początkowych jeźdźców oraz tych już, którzy naprawdę wszystko mogą umieć. Jak zauważyliście, już na początku był nowy koń na samym początku, czyli Astra, tak, źrebaczek, bo postanowiłam, że nie zawsze niech będzie Boston, Alabama czy Irina, tylko niech będzie też jakiś źrebaczek, a więc oto ona. Specjalnie ze ściany usunęłam ten oto obrazek, aby Wam pokazać tą oto książkę. Dostałam ją na święta chyba gdy chodziłam do drugiej klasy. A więc szczerze, ona już może być dosyć niedostępna, a więc no, możecie jej nie kupić, ale może Wam się jakoś przyda oto ta nazwa, moja pierwsza książka o koniach. Może wyszukacie i może Wam się właśnie to coś pojawi. Naprawdę to jest dla początkowych jeźdźców, bo tutaj są także o maściach, chyba już dawno tam nie zaglądałam. Jest na przykład o napięciach czy nadpięciach, sama już nie pamiętam też, czasem się w tym gubię. Jest wiele rzeczy dla początkowych jeźdźców. A więc otwórzmy ją i pokażę Wam, co się w niej znajduje i czy jest dla Was. Na pierwszej stronie oczywiście jest spis treści. Na przykład nam tutaj opowiadają o koniach, jak je jakby oswoiliśmy, czy na przykład ro-, rodzina koni, klacz, samica konia, ogier, samiec konia i tak dalej, i tak dalej. Także jest tutaj pokazane, jak czuje zwierzę. Także jak już Wam mówiłam, tutaj jest na przykład pęcina, pęcina i nadpięcie. Oczywiście jedna druga pie-, pęciny, pęcina normalna oraz jedna trzecia nadpięcia. Także są tutaj różne przeszkody, na przykład, y, koperta, stacjonata, okser czy wiele innych. Oraz oczywiście parkur. I zasady parkuru. Jak są podkuwane konie, różne typy siodeł, strój do jazdy konnej oraz wiele, wiele innych rzeczy. Jak już widzieliście, no to tam są nadpięcia, pęciny różne, jedna druga pie-, pęciny, czy Nie widziałam tam chyba maści. Nie wiem. I widać, że także jest tutaj dla początkujących, ale także już dla takich troszkę zaawansowanych. Nie pokazałam Wam, ale tam też jest dzień w stajni, czyli jak trzeba się opiekować koniem i jaka to jest duża praca. Czyli widzicie, ludzie, którzy mają konie, naprawdę codziennie tam przyjeżdżają po lekcjach, czy po, po pracy na przykład, czy jeszcze po czymś innym. I mają naprawdę multum pracy. Bardzo Wam ją polecam i tą książkę oceniam na... Już Wam zaraz powiem, na ile ją oceniam, ale ja, jak już wiecie, skaczę przez przeszkody i galopuję, jeżdżę w teren, a więc no już zasadniczo jej nie potrzebuję. Ale nadal mi się często jednak przydaje. Na przykład przy nagrywaniu filmów. I w tych dwóch, czyli w jeździe konnej i w nagrywaniu filmów mi ona pomaga. Dajmy jej osiem na dziesięć, dlatego że już w większości rzeczy się z niej nauczyłam. I tutaj są tylko zasadniczo podstawowe rzeczy, jakie trzeba wiedzieć przy koniach. Na przykład jak wejść do boksu, aby koń się nagle nam nie spłoszył lub na nas nie nadepnął właśnie. Punktacja to osiem na dziesięć. Druga książka to już jest taka, szczerze, to tylko o koniach rasowych, ale tam, gdzie tam są maście czy inne ważne rzeczy. Ta książka już nie jest dla takich normalnych osób, które są tylko... chcą tylko na chwilkę jeździć konno. One są już naprawdę dla ludzi, którzy marzą, aby w przyszłości jeździć na zawody, czy mieć własną stajnię, czy jeszcze jakieś większe marzenia. Tutaj możecie się wiele dowiedzieć o różnych rasach koni. Na przykład stąd wzięłam właśnie tego konia trakeńskiego, o jakim marzę. Czy o koniu Furioso, czy... gubię się w tej nazwie. Bardzo dużo ma stron, ma około dwieście stron. Naprawdę, tutaj się można dużo dowiedzieć o rasach, na przykład o koniu trakeńskim, o jego występowaniu, pochodzeniu czy cech. Są różne przeróżne maści. Te podstawowe akurat tylko. Mamy tutaj oczywiście spis treści. Pewnie Was ta karteczka zaciekawiła. Z napisem Tinker. Bardzo mi się te konie podobają i tak, żebym bardzo jakiegoś jednego chciała mieć. Oczywiście chcę mieć jednego konia, a więc bym musiała się bardzo zastanowić. Mocno, czy chcę dwa, znaczy czy chcę trakeńskiego, czy może Tinkera. W tej książce niestety go nie ma, a więc było mi bardzo przykro, ale no cóż, jest wiele innych ras koni.
Są tutaj także różne przedziały. Na samym początku są takie normalne kartki, czyli na przykład wprowadzenie, czy maści koni. Później są różne rasy koni, znaczy różne przedziały koni. Na przykład kuce, konie gorącokrwiste, konie zimnokrwiste. Na czerwonym są konie gorącokrwiste, później zimnokrwiste, a na samym końcu, czyli na takim pomarańczowym tle, są kuce i mniejsze konie. Jak już widzieliście, te konie, znaczy ta książka jest przeznaczona bardziej dla takich zaawansowanych już jeźdźców. Oczywiście możecie sobie ją kupić, dlatego że jest jednak i tak, i tak dużo się można dowiedzieć o rasowych koniach. I jak widzicie, tutaj jest na przykład napisane opieka, akcesoria czy rasy. I takich rzeczy tam się można dowiedzieć. A więc jednak opieka dla takich początkujących jeźdźców, mm, może? I ja ją oceniam na takie dziesięć na dziesięć, dlatego że naprawdę bardzo jakby ją... Teraz jej bardzo potrzebuję jednak, bo wiele rzeczy mogę się z niej dowiedzieć. Oczywiście z tej także, ale już mniej. Jednak gdybym miała oceniać, która jest fajniejsza, ta, moja pierwsza książka o koniach, czy konie rasowe, nie wiem, którą wybrać, bo dwie mi się naprawdę bardzo przydają, ależ jednak ta mniej. I tak bym nie powiedziała, że ta jest o wiele lepsza, bo tutaj są zasadniczo tylko opieka, akcesoria oraz rasy. A tu jest wiele innych rzeczy. A więc szczerze, dajmy jej także dziesięć na dziesięć. Mam nadzieję, że filmik był przydatny i że sobie jakąś książkę kupicie, bo naprawdę są szczerze bardzo przydatne i w filmikach oraz po prostu uczeniu się jazdy konnej. Na przykład teraz, gdy jesteśmy ciągle zamknięci w domach, to nie jeździmy na konie czy gdzieś indziej, a więc taka książka naprawdę może nam się bardzo przydać. A więc stawiajcie łapeczki w górę, oczywiście subskrypcję na dole i nie mogę Was poprosić o to, abyście nacisnęli dzwoneczek, bo niestety mam go zablokowanego. Nie martwcie się, znajdę na to sposób. Ale abyście tak ciągle na tym YouTubie na przykład nie szukali moich filmów, że na przykład nie dostaliście tego powiadomienia. I po prostu Wam niedługo powiem, o jakiej godzinie powinny być te filmiki wrzucane. Ja myślę, żeby one były gdzieś tak wieczorkiem, bo po prostu tutaj mam więcej czasu. Ale to wszystko jeszcze zobaczymy. A więc widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa!